Zmęczona, ten, te ostatnie dwa tygodnie były naprawdę bardzo intensywne, więc dodatkowo atmosfera igrzysk i wszystko wokół, dodatkowo gdzieś tam było bardzo ekscytujące, ale wiadomo, że też wymagało sporo energii, więc, więc cały czas gdzieś tam idę na tej adrenalinie z wioski, z, z, z igrzysk, ale, ale powoli już zaczynam odczuwać to zmęczenie. Pozostaje jakiś tam niesmak. Bardziej jest mi troszkę przykro, jeżeli chodzi o debla, no bo tutaj nie gram tylko i wyłącznie ja, jestem z Alą i miałam nadzieję chociaż na troszkę więcej też, że, że pomogę Ali trochę bardziej, bo, bo gdzieś tam przez to zmęczenie nie grałam na swoim najwyższym poziomie, więc no troszkę, troszkę tutaj myślę, że był większy jeszcze taki niedosyt, bo, bo mimo wszystko miałam nadzieję na troszkę więcej w deblu. Mój początek sezonu był dość słaby, więc gdzieś tam zawsze jest ta taka trudna decyzja do podjęcia, że walczę tak naprawdę o punkty. Tutaj przyjechałam do Pragi po to, żeby gdzieś tam przetrzeć się przed mączką tutaj, przed igrzyskami, no bo nigdy nie wchodziłam w mączkę aż tak łatwo, zawsze zajmowało mi to troszkę. A tutaj pierwszy wygrany turniej, więc no, też nie do końca się spodziewałam, że, że zostanę do samego końca. Um, no i myślę, że, że z jednej strony się cieszyłam, bo to udowodniło, że ta moja forma z mączki z początku sezonu gdzieś tam e, się kontynuowała, ale z drugiej strony intensywność tego, że grałam dzień po dniu, ten przelot był naprawdę, e, no myślę, że też ten wiek <laughs> trochę da, e, sprawia, że to ciało się nie regeneruje tak, tak jak trzeba, też na tym poziomie, bo moja kolejna rywalka była naprawdę no, jeszcze, jeszcze trudniejsza. Te konkurencje są w, czasami w tak spektakularnych <laughs> miejscach, że to jest naprawdę niesamowite. Akurat na szermierkę próbowałam gdzieś tam tylnym wejściem jeszcze się wbić, ale mi nie pozwolili. Próbowałam wszystkiego. Udało mi się rano pójść na siatkówkę plażową i byłam pod ogromnym wrażeniem. Naprawdę już w ogóle sama miejscówka, ale też jak to było zrobione, jak to było zrealizowane. Był naprawdę pełen stadion, była totalna impreza, wszyscy mieli naprawdę mega fun z tego, więc byłam naprawdę pod ogromnym wrażeniem tego, no, dla kibiców, jakie to było fajne przeżycie, bo dla mnie, jako kogoś, kto oglądał to z boku, było to coś troszkę innego, będącym przygoto- przy-, przyzwyczajonym do tenisa i było to naprawdę coś fajnego, takiego odmiennego. No niestety mam jutro już wylot do Toronto, bo turniej zaczyna się we wtorek, jest na hardkorcie, więc znowu kolejna zmiana nawierzchni, to też chwilkę zajmuje. E, więc, więc niestety tego odpoczynku będzie mało. Będę próbować, zobaczymy jak, jak to wyjdzie. Niestety te dwa kolejne turnieje są obowiązkowe, więc myślę, że chwilę odpoczynku wezmę po Cincinnati przed U S Open, żeby się zregenerować przed Wielkim Szlemem.